Jesteśmy teraz nad przyczółkiem północnym wiaduktu. Konstrukcja sprężona, rozpiętość teoretyczna 2 razy 30 metrów razy 60. Dwóch niejako, dlatego że tutaj mamy już miejsce przygotowane na drugą nitkę obwodnicy. Prawda? Czyli na razie wykorzystujemy przestrzeń pomiędzy filarem a przyczółkiem południowym. Od filara do przyczółku północnego jest zakupiony na drugą nitkę obwodnicy. Tutaj patrzymy się teraz w kierunku Dobrzenia i tam będzie rondo numer 3. Chwilowy koniec obwodnicy, resztę robi Zarząd Dróg Wojewódzkich w ramach obwodnicy Dobrzenia do elektrowni. Przejeżdżamy od skrzyżowania ronda, które będzie w okolicach ulicy Składowej. Przejeżdżamy przez wiadukt, rozjeżdżamy się na wszystkie strony. Z tej strony się podłączamy od strony miasta do obwodnicy, z tej zjeżdżamy z górki, rozjeżdżamy się kierunek z powrotem na Dobrzeń albo kierunek na Wrocław. Widać nasypy, prawda, formowane już są praktycznie w prawie 90%. Reszta to będą roboty wykończeniowe typowo drogowe. Tam widać już, że skarpy są usuwane, żeby zabezpieczyć przed wodami i ewentualnie już, żeby można było jakąś trawę wysiać, wyobsiewem. Te belki, bale, które leżą, to są maty antyerozyjne, które będą wzmacniały nasypy przed formowaniem, na których będzie hydraulicznie przyspieszyć. Zabezpieczyć skarpy. Tam jest także nitka stalowa, też do człowieka. W środku to jest przejście dla pieszych. I to jest wszystko. Tego skrzyżowania w rozwiązaniu docelowym już nie będzie. Usuwane w ostatnim miesiące. W tym miejscu będzie przejście podziemne dla pieszych i dla rowerzystów. Jazda na wprost bez żadnej sygnalizacji świetlnej, bez możliwości zjechania ani w dół, ani w Sobieskiego. Jest rozwiązanie docelowe, które tutaj będzie. To sobie zostawiamy na przyszłość. Cóż jeszcze mogę powiedzieć?